Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcinek będzie się składał z dwóch części. W obu częściach będę szukał bursztynu, także zapraszam Was na odcinek z poszukiwania bursztynu bałtyckiego jantaru. Oglądajcie.
No i patrzcie, moi drodzy, tutaj mamy dużo takich drobnych kawałeczków. Takich jak ten. Tu jest następny. Tu mam jeszcze jeden, jeszcze jeden. Zobaczcie. Pyk. O, uciekł. A, tu. Tu jest następny. Dużo drobnicy będzie. Tu mamy, zobaczcie, pod spodem malucha następnego. No, dużo takiej drobniczki jest. Przed chwilą jeszcze pokażę wam. Czekajcie, wrzucę to tylko. Opa. Przed chwilą jeszcze piłkę golfową znalazłem. A tu jest następny maluch. O, tu się schował. Jak coś będzie konkretniejszego, to wam pokażę. O, tu coś jest, widzicie? No i teraz zobaczcie, tu mam fajne miejsce, bo tu mam tak fajny taki kawałeczek. I już wam pokazuję dalej. Tylko się muszę z kabelkiem ogarnąć. O, teraz. Teraz zobaczcie. Tu było jedno. Tu mamy drugie. Tu mamy trzecie. Tu zobaczcie, jaki fajny kawałeczek leży. Czwarty. Tu jest następny. Nie, to nie. To jest plastik akurat. Tam dalej leży coś chyba jeszcze. Tu mamy takiego maluszka. Jeszcze jednego. O, tam jest, zobaczcie. Widzicie, jak ładnie się świeci tu pod... O, psa. Jest następny. Tu na górze nigdzie nic nie ma. Tu nigdzie nic nie ma.
I wracamy. Tutaj jeszcze zobaczymy. No są takie okruszki, ale tych okruszków już nie będę zbierał aż tak małych, bo to będzie ciężko cokolwiek wyciułać z tego błotka i z tego wszystkiego. Z tego piachu. Dobra, tamto wrzucam do torby. No i nic, dobra, idę dalej. O, zobaczymy tutaj muszle jeszcze, widzicie? O, tu chyba jest, czy nie? Już mam czysto? Czysto. Też, no, też kawałeczek, jak widzicie. Fajnie. Się rozejrzyjmy, czy coś jeszcze jest. Tu maluszek. No i dobra, ja tu sobie tę muszlę troszkę na szybko przerzucę i lecimy dalej. Szkoda czasu na pierdoły. O, czekajcie. Czyżby, czyżby? A, plastik. No dobra, nic. Dobra, przerzucam te muszle, jak coś znajdę, to wam pokażę, jak nie, no to dalej, jak coś wpadnie, to zobaczycie. Patrzcie, nie wziąłem kaszora z sobą, ale tu jest płytko. O, na takie kawałki właśnie poluję. Na takie kawałeczki się poluje właśnie tutaj. W wodzie. Woderki, woda. Można szukać, proszę bardzo. Piękność. Ha, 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 tak jest. Piękny. Bardzo ładny. Plaża niby turystyczna cały rok, a coś tu wyjdzie, nie wszystko wyzbierali. No dobra. Patrzymy dalej. No teraz macie jarmark bożonarodzeniowy. Że imprezka trwa, a ja szukam. <laughs> Idziemy w stronę molo, przejdziemy na drugą stronę, tam zobaczymy, co się dzieje. No, oddaliłem się trochę i zobaczcie, tutaj z wody taki kawałeczek wyszedł teraz, ale no nie ma tu za dużo w tych kamieniach. Musiałbym ewentualnie, gdzie co, patrzcie, głębiej tam wejść. No tutaj wszędzie kamienie wystają, ale chyba mi but jeden w woderze przecieka. Także nic nie zrobię. Tutaj sobie jeszcze popatrzę tu między kamieniami, zobaczymy, czy coś wyjdzie. I będę brzegiem wracał powoli w kierunku auta. No ale to fajnie. Coś tam jeszcze na odchodne weszło. O, tu jest następny. Ale malutki. No chodź. Chodź, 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 chodź. O, chodź tu. Nie mogę go wyjąć. Opa. A, mamy takie maleństwo jeszcze. Trochę wiaterek się zerwał i zobaczcie. Z między kamyczków. Taka piękność wyszła. Zobaczcie, jaki ładny jest.
Leży i czeka między kamyczkami. Znalazłem miejsce. Podchodzi bursztyn. Zaczynam coś tu powoli wyciągać. Jest trochę patyka w końcu takiego, jaki powinien być. Kawałki mniejsze, kawałki większe, no ale są już. Coś tam w torbie mam. I szukamy. Przebieram to jeszcze tu. Taki następny maluszek jest. Dzisiaj nie gardzę niczym, bo nie wiem, co tu jeszcze mi wyjdzie, więc zobaczymy. Mam następne wyjście. Zobaczymy. Teraz wydawało mi się, że złapałem kilka fajnych kawałków. Ale zaraz się okaże. Słuchajcie, zaraz to razem przeszukamy i... O, już widzę, jeden wyleciał. Tu zobaczcie, jest jeden fajny kawałek. Tu mam drugi. No dobra. Grzebiemy. Coś było? Tu mamy mniejszy. Ej, chodź tu. Pach. Jest jeszcze jeden mniejszy. Drewno. Plastik. No, patrzcie. Jest następny. Jest jeszcze jeden. Chodź tu. Cyk. Mamy zwłoki czyjeś. Nie. Tak.
Dobra, to chyba wszystko z tego wejścia. Także to tyle, kilka sztuk. Mamy następny kaszor na brzegu, trochę muszli. Trochę patyka, zobaczcie, jaki piękny duży bursztynek przybija w siatce. Tam drugi. Bardzo mnie to cieszy. Tu z góry gdzieś on był. Zaraz go. Dobra, zaraz go znajdziemy, po kolei. Pyk. Numer 1. Tu jest numer 2 z wody. No chodź, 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 chodź tu no. Co za... Numer 2. Och, jaki piękny. Numer 3. Co dalej? Tu na razie nic nie ma. Tutaj też na razie nic nie ma dalej. Wygląda na puste. Dobra, o tu jest, zobaczcie. Cak, następny. To jest śmieć. Też jest śmieć. Też. Dobra, słuchajcie, to wszystko. Także tyle teraz wyszło. Jeszcze jest kilka, jak i kilkanaście kaszorów dalej. Zobaczcie, już tu zaczyna bywać. Widzicie, takie mam 3 kawałeczki na razie, ale już nie ma, już ucieka, już odchodzi ten patyk cały stąd, jaki tu był. Tu jeszcze coś się trafiło. Że już się kończy, trzeba będzie szukać nowego miejsca chyba. Bo dzień jeszcze młody. Ale może coś jeszcze się trafi, czekajcie. Przegrzebię to na szybko.
O, jest jeszcze jeden kawałeczek, zobaczcie. Tak, taki malutki. To jest ważne. No dobra, nic więcej tu już nie ma, nie widzę nic. No już jestem z następnym, ale walczę jeszcze z tymi patykami. Cholera jasna, mu się tu tego kaszora plączą i to mi się ciężko chodzi z nimi. A nie chciałem go porwać, nie daj Boże, przez przypadek. No i czekajcie. No jeszcze tego tylko wyjmę i już wybieramy. Już widzę, tu mam jeden kawałeczek. O, dobra, nieważne. Tu zobaczcie, leży jeden. Patyki z góry. Jakieś śmieci, dobra. Przyjrzyjmy. Pusto. A tu mamy malucha jednego. Tak. Tu drewienko, to nie. No tak. Mówię, ucieka. Dobijam to miejsce tak na ile tylko dam radę. Bo żeby nie stracić cokolwiek ważne. To może jeszcze jedno miejsce dzisiaj. Proszę bardzo, to jest. Chyba jeszcze jeden, tak jest. No coś tam naciułam dzisiaj tutaj, powiem wam szczerze. Myślałem, że będzie biednie, że już jadę stąd w cholerę, a tu na sam koniec się okazało. Taki jest podejście. No proszę bardzo. Chodź, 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 chodź. Mam jeszcze jedną kosteczkę. Tu jest maluszek, następny. Tam, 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 tam. Muszle, muszelki. I jeszcze jeden mały. O, patrzcie, nie mogę go podnieść. Tu raz. Tu zobaczcie, jest dwa. Mamy śmiecia. No dobra. Czyli to będzie wsio. No i zacząłem następny kaszorek od takiego przystojniaka. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jest drugi.
Ops. Szukałem. To nie. To nie bursztyn jest. Jakiś podrabianiec. Dobra. Przestawka dalej. No gdzie coś jeszcze, tylko wam mówię. Ja wam mówiłem wcześniej, no to już odchodzi. Już nie ma tu za bardzo tego bursztynu. Co miałem wyjąć, to sobie wyjąłem. Trzeba będzie albo poczekać, albo zmienić miejsce. Przejdę się kawałek dalej najwyżej i zobaczymy, czy jeszcze gdzieś stoi taki ładny patyk w wodzie. O, tu jeszcze kawałeczek jest. Czekajcie jeszcze. Jeszcze ta kosteczka mała. Jeszcze maluszek. Ja nie biorę. Ja zabieram wszystko, nic nie zostawiam, żadnych maluchów. Dużych, małych. Wszystko staram się brać. Bursztyn to bursztyn. Nie wybrzydzam. Wiadomo, że jest duży, to staram się głównie duży wybierać, tych małych, małych łebków nie wybieram wtedy. Ale jak jest wszystko, to jak nie ma dużych, to znaczy w sensie takich, wiecie, bardzo dużych, to się bierze wszystko. No i dobra, tyle wyszło. Tu mam takiego troszkę jeszcze tego patyka. Staram się go podebrać, ale nie jest to bardzo proste. Największy patyk na szczęście już wyszedł chyba z wody. Już go wyciągnąłem. Dobra. Myślę, że wystarczy. Dźwigamy to na brzeg i zobaczymy, co tu jest. Tu do przodu. Będzie fajnie. No coś tam dzisiaj uciąłem. Oh. Dobra. Przejrzyjmy to teraz. To jest śmieć. No i tu mamy tak, patrzcie, pierwsza kosteczka. Ładna. No chodź. W sam raz na koralik.
Tu mamy takie totalne maleństwo. Jak mówiłem, nikogo nie zostawiam, zabieram wszystkich z sobą i tutaj widzę już, zobaczcie, kosteczka następna. Temperówka jest nawet, zobaczcie. Szkolna temperówka. Ajeja. No i co tu mamy dalej? O, cyk, proszę bardzo. Jeszcze jeden. To nie. O, jest maluszek. Tu jest jeszcze jeden. O, jaki fajny. Wyszedł ładny z wody. Nie ma, nie ma, nie ma. Opa. Opa, jeszcze jeden, zobaczcie. Cyk. To jest drewienko. O. A to jest kość. <laughs> Aha. Jeszcze maluszek.
Jestem już w domu, siedzę na kanapie i mam dla Was gotowe podsumowanie tych obu wyjść. Także zapraszam, oglądajcie, zobaczcie, co udało mi się znaleźć. No i tak jak widzicie, mamy już wszystko podzielone, także po lewej stronie są bursztyny z pierwszego wyjścia, po prawej z drugiego wyjścia. Różnicę widać od razu, prawda, ilościową i wielkościową. No ale dobra, tu mamy trochę drobnicy z tej strony, mamy takie większe kawałeczki. Wam pokażę. Takie o drobiazgi.
No ale mamy też kilka większych kawałków. Ten jest bardzo fajny. Może nawet jakieś paproszki są w środku. To jest ładny kawałek. No i jeszcze takie dwa. To jest pierwszy. Ten jest też ładny. Pod światło ma bardzo ładny kolor. No i drugi. Także taki ten pierwszy wyjazd no, był średni, nie za specjalny, no ale coś tam z niego jest. Drugie wyjście było ciekawsze, aczkolwiek trafione wszystko na sam koniec. Tak naprawdę już schodziłem, okazało się, że bursztyn jest i zostałem dłużej. Także tak jak widzicie, tu mamy większe trochę bursztynki niż po drugiej stronie. No tutaj no co, no są też takie ciekawe kolorki. Mamy taką kosteczkę, to tak wam z bliska pokażę. Kilka takich o. Widzicie. Cyk. Także. No ale mamy więcej dużych bursztynów takich. Znaczy dużych, no większych, fajniejszych w każdym bądź razie. Ten jest bardzo ładny też, jeżeli chodzi o kolor. Jest dość przejrzysty. Tu mamy takie bardziej matowe do szlifowania, na pewno będą piękne. Taki ciemny pomarańcz, trochę w wiśnie wpadający. Następny, proszę bardzo. Tu można nawet troszkę zauważyć kolorek w nim. Tego chyba Wam jeszcze też nie pokazywałem. Taki czerwonawy jest, że tak to powiem, bursztynowy. <laughs> No i jeszcze taki na przykład. Że tak wyglądają te bursztyny z pierwszego i drugiego wyjścia. I jak? Podobał się bursztyn? Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli uważacie, że nie, też dajcie znać. Każde zdanie się liczy, wszystko jest dla mnie ważne. Mi bursztyn się bardzo podoba. Powiem Wam, że normalnie pierwszy mój sezon z bursztynem. Jestem totalnie utopiony w tym wszystkim. Gorączka złota na całego, naprawdę. <laughs> Super sprawa. Tyle w tym filmie. Dziękuję, że byliście. Dziękuję, że oglądaliście. Lećcie oglądać następny film. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.